Dzień trzeci. Chyba. Na wyspie jestem już trochę czasu. Nie mam pojęcia, jak się tu dostałem. Huk, masa światła i bum. Oto jestem. Dziś zejdę do kopalni. Znaleźć węgiel na pochodnie. Zobaczymy, co mnie tam czeka. Bezimienny kronikarz przedstawia kanciaste kroniki. Witaj, kwadratowy świecie. Nazywam się Bezimienny Kronikarz i zapraszam was z powrotem do Minecrafta. O matko, jak ja się cieszę razem z wami, gdyż od mojego ostatniego odpalenia Minecrafta minęło ho, ho i jeszcze więcej czasu, także dzisiaj atakujemy piekło. Kto chętny, niech idzie ze mną do ataku. Dum, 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 dum. Okej, dobra. Fuck, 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 fuck. Nie, nie wchodź, nie wchodź. Nie wrac. Dobra. Tu jest his się skończył. What the fuck. Muszę sobie włączyć tryb kreatywny, bo potrzebny był do stworzenia tego tutaj widzicie, gdyż powiem wam szczerze, że gdy pojawiłem się w Netherze, od razu wpadłem do lawy, tak miałem chujową lokalizację, także dajcie mi sekundkę. Game mode 0. I okej, dobra, i jedziemy. Dobra, łuk, strzały, jakiś tam jest miecz. To się pewnie zaraz skończy, patyki, kamień, okidoki. No to idziemy na podbój. Idziemy do czynienia z różnymi bestiami. Tylko dlaczego ja sobie nie zrobiłem zbroi? Fucking hell. Dobra. Schowam kamień, przygotuję miksturę, to schowam. Dobra, przygotuję miecz. Będziemy walczyć. Dzisiaj walczymy. No to jest już piękny tunel, który zbudowałem ostatnio. W ostatnim wejściu do Minecraftowego świata. I spróbujemy znaleźć parę przydatnych zapewne rzeczy. What the fuck? Dobra, przede wszystkim grzyby. Potrzebne do hodowli, goddammit. Słyszę gasta, nie widzę gasta. Ja pierdolę, już strzela. Kurwa. Cholera. Dobra, tak, grzyby do hodowli. No spierdź. Grzyby do hodowli. 2, 300. Wszedł mój brat.
Co? Nie. Nie. Ujejku, ujejku, ujejku.
Kurwa mać. Wyjdź stąd, jak masz się kłócić. Dobra, pal się.
O matko, to są dwa gasty, mają przewagę.
Komputer wyłączaj. Jak to czemu?
Jak nie wiem,
O 4:00 zaczęliście grać, to ile graliście?
Będę grał półtorej godziny.
Ja grałem półtorej godziny, o 4:10 grałem półtorej godziny, później poczytałem troszkę, potem
Fuck.
Dobrze.
wróciłem już
Dobrze.
Muszę wracać czym prędzej. Szybko. Fuck, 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 fuck. Dobra. Tu chyba jestem bezpieczny w bunkrze podziemnym. Przygotuję się na łuki strzały. What the hell. Dobra. It's time to fight with the sun. Bunkier mi się pali. Where the hell is he? Zabiłem gasta. Pewnie jego łza spadła do lawy. Teraz jej nie odzyska. O fuck, o fuck, fuck. O, mama łzę gasta. Dobra, okej. Ja pierdolę. Wy sobie żyjcie dalej. Dobra. Okej. Wiecie mi, że na razie nie ma żadnego gasta. Błagam, powiedzcie mi to. Powiedzcie. Powiedzcie, że na razie nie ma żadnego gasta. Ciebie też niestety muszę ubić. What the hell? Kurwa! Wiedziałem, że to się może tak skończyć. Skąd on tam się wziął? Przecież on był daleko, daleko. Mam tylko nadzieję, że moje itemki nie znikną. Bo niezbyt pamiętam, co miałem. To były z gasta. Cholera. Fuck! Tam jest moja chatynka. Zachciało się walczyć z pigmenami, no to się oberwało. God damn it, co jest? Zablokowała mnie trawa. No tak, jeszcze szkielet, no genialnie. Chłopie, weź się ogarnij.
Szybko na górę. No cholera jasna. Czego tych... Tak. Dobra, nie wejdzie ze mną do netheru. Fuck. Dobra. Szybko. Do bezpiecznego miejsca. O kuźwa. No to już mamy pierwszą śmierć w netherze. Dawno nie zginąłem w Minecrafcie, szczerze wam powiem. Powiem tak naprawdę, że gdyby nie pewien wypadek, ten odcinek by dzisiaj nie powstał, gdyż planowałem nagrać z kolegą odcinek z Battlefielda 2 Bad Company, ale ponieważ on nie mógł, no to jest Minecraft. Dlaczego tu gdzieś cały czas słyszę fapiące slimy? Mam nadzieję, że... O dobra, teraz ja nie odważę się zaatakować tego Pig Zombie. Oj, na pewno się nie ma, tylko gdzie ja umarłem? Ja jakoś gdzieś tam umarłem. O, god damn it, co jest? Tak, na pewno patrz, jak będziesz patrzył, jak... Już patrzył, jak lejesz, na pewno na tym nie stracisz. What the hell. Dobra. Jest cały ekwipunek. Czwarty. Mikstury. Tej grzybki, grzybki. Dobra, okej. No to już mogę, jak już mam wszystko, to mogę zmienić tryb gry na zerowy. Jeżeli ktoś potraktuje to jako oszustwo, to zrozumiem, ale jednak no, konieczność wyższa. Dobra, w sumie widzę Pigzo. Materiały z Pigzomi potrzebnym biły tylko na połyskujący arbuz, który de facto jestem w stanie zrobić przy użyciu. What the hell? Dostałem... What the fuck? Dobra, to ja spieprzę. Dostałem od gasta w ryj. Szybko, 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 szybko. To jest w ogóle miksturka święta. Ja się pożywię chlebkiem.
Powiem wam, że jeszcze spróbuję. Tylko wiecie co, dajcie mi chwilę, ja sobie zrobię zbroję żelazną i wrócimy z powrotem do piekła. Okej. Jesteśmy z powrotem w piekle, już w zbroi, która niestety jest już trochę podniszczona, ale no, creeper wybuchł mi na twarz, ale teraz idziemy wojować z Pig Zombie i też na pewno mam zamiar tak zdobyć parę tych samorodków, gdyż potrzebne będą do alchemii, do zrobienia mikstur bodajże mikstur bodajże uzdrawiających do zrobienia złotego arbuza. Tak jest. Dobra. One będą chciały mnie zabić. To jedna bardziej może taki... A to jest jakaś duża gromada, tutaj że nie będziemy atakować. Dobra. Tu są jakieś dwa nopki, może trzy. Dobra. Zabite. Chodź tu. Jestem, czekam. Chodź tu, byczu. O, grzybki. Co jest? Z nich nic nie wypada? Dobra. Gdzie można z nich założyć hodowlę? Jeszcze mamy efekt tej mikstury. Uuu, 2 minuty. Spokojnie można wojować. I także zrobię, będziemy wojować. Matka. I tu już na mnie jeden biegnie. Och, nie 10. What the f... Jak mnie zaskoczył. Mnie zaskoczył. Jak mnie brzydko zaskoczył. Kolejny samorodek.
Chłodnej nic. No dobra. To jeszcze cię załatwię. O kur... Dobra. Myślę, że w satysfakcji i poczuciu spełnionego obowiązku możemy wracać do domu. Już do mnie jakiś gaz nawala, a nie chcę z nim za bardzo walczyć. Dobra. Także możemy wrócić. What the hell? W poczuciu wykonanej misji zjem sobie chlebek na zdrowie. I idziemy. Zagryzę mięskiem. I idziemy. I możemy spokojnie walczyć. Nawet skończyła mi się mikstura. Trudno. No what the hell. Tak. No dobra. I myślę, że na tym sobie zakończymy dzisiejszy odcinek, który raczej nie był zbytnio produktywny, tak mi się wydaje. Ale jednak bardzo mi się podobał. Myślę, mam nadzieję, że wam też. Nie myślę, bo nigdy nie mogę być pewien waszych opinii, gdyż w tym przypadku chodzi w oglądanie filmików na YouTubie, klient płaci, klient wymaga. I możecie, ponieważ można was traktować jako klientów i macie prawo wymagać jak najlepszych filmów, jak najlepszej jakości, co mam nadzieję, że udaje mi się wam zafundować. To nie jest już takim groźnym przeciwnikiem jak normalny. O, 8. poziom. Myślę, że w następnym odcinku zajmiemy się trochę bardziej enchantingiem. Pójdziemy też do kopalni. Tak, takie są mniej więcej plany na następny odcinek. I myślę, że na tym etapie zakończymy ten odcinek. Jeszcze trochę pobawię się swoim generatorem, lololololo, który nawet działa. Nie wiem, nie jestem pewien co do jego wydajności, zaraz sprawdzę. No, 27 kobla wykopałem, to nawet nie zła wydajność, zwłaszcza że jest to praktycznie system darmowy. Och, mam squida. Jak tam, och, melon wyrósł, genialnie, no. Czy będziemy mogli zrobić sobie... Będziemy czy nie będziemy mogli, nie będziemy raczej.
Czyli nie będziemy mogli sobie zrobić złotego melona. Ale wrócę. Skąd ja mam? O, mam złote hełmy dostałem. Fajnie. Mam dwa złote hełmy. Dum, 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 ale wezmę sobie coś, żeby nie było. Dobra. Okej, myślę, że jeszcze posadzę, bo ile mam? Mam 3 arbuzy, to w sumie je zmarnuję. Och, tylko 3 nasionka. Będzie się powoli rozrastać ta moja hodowla, ale będzie się rozrastać i to jest chyba dla mnie najważniejsze. Dobra. I myślę, że tak. Wezmę tylko motykę. Motyka. Motyka, dobra. I posadzimy te melony. Zebrałeś te strzały? Nie zebrałeś. Dobra, posadzimy melony i na tym zakończymy odcinek. To jest takie fajne dość miejsce pod melona. Tutaj też posadzimy melona. Sieć melonie. Powinienem był ci jeszcze, mam cięcie wysadzić, no niezbyt. Demet. Wrócić jeszcze po tą mączkę kostną. Tutaj może jeszcze. Tutaj jeszcze. Tutaj jeszcze posadzę jednego. Niech rośnie. I tutaj posadzę jednego, niech też rośnie. Dobra, to teraz pora je wysadzić. Prześpimy się i... No i myślę, że jeżeli wyrosną, to już je zbierzemy i na tym najprawdopodobniej skończy się odcinek. Dum, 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 kości, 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 kości. 12 sztuk mączki kostnej. Matko, ale jestem zakręcony. Wpadło mi to dość głęboko. Dobra, rośnij. Też tam rośnij sobie, o. Dobra. Okej, no i mam już posadzone melony. Także komentujcie i komentujcie miłego oglądania w sumie. Nie wiem, jak zakończyć ten odcinek w stylu inteligentnym. What the fuck, na pewno nie w ten sposób chciałem to zrobić. No jeszcze się prześpimy, może w międzyczasie pojawi się melon. Okej, Temat. Tu się woda popsuła, trzeba będzie ją naprawić w międzyczasie. Popsułem wodę niestety. Dobra. Dobra. Okej. No to myślę, że idziemy, pójdziemy już. Pójdę ja spać i pożegnamy się już rano, kiedy będzie w miarę ładna pogoda. Och nie, wygasł mi. Wygasł mi piecyk, cholera. Dobra. Także do zobaczenia jutro rano i wtedy myślę, że się pożegnamy już tak totalnie. Dobra, wstałem kolejnego dnia i co zobaczyłem? Laga. Kurczę. 1 FPS, no what the hell. O matko, co się dzieje? Cholerka. Matko, stop. What the hell. Dobra. Ja pierdolę. Dobra, wstałem rano i zobaczyłem, że wyrósł mi jeden melon. Myślę, że w tym momencie się pożegnamy, bo Fraps naprawdę już nie daje mi żyć. Także do zobaczenia w następnym odcinku Kanciastych Kronik. Pa, pa!